Dziś będziemy rozmawiali oczywiście o Danii, nie tylko i wyłącznie o tym, jak Dania jest położona między tymi słynnymi jak to się mówi? Cieśninami. To jest strasznie trudne słowo, proszę Państwa, cieśninami.
Każdemu powstawiałaś plusy. No i co ty narobiłaś, dziewczyno?
Wiesz, to już się chyba sama pogubiłam.
To wymaga jakiegoś doradztwa.
Ale niektórzy mają większe plusy, a niektórzy mają mniejsze plusy.
Niech spojrzę.
Zobacz.
Niektórzy mają nawet ptaszki. Naprawdę. Ale do rzeczy.
A co jest obok mnie? Drodzy Państwo, wszyscy wiecie, a jeżeli nie wiecie, to jeszcze Państwu troszeczkę podpowiem. To jest podpowiedź graficzna, to coś już jest bardziej podobne do siebie, chociaż tak naprawdę tworzy wspaniałe, piękne konstrukcje. Jeżeli tak się dokładnie przyjrzymy temu, to jest to dzieło sztuki. Tych dzieł sztuki nie chcielibyśmy mieć na pewno w mieszkaniu. Jeżeli ktoś ma na suficie, no to wtedy musi niestety wziąć miotłę, zawinąć sobie ją w jakąś szmatkę, no i z tego sufitu ściągnąć, ponieważ nieładnie to wygląda. Generalnie, jeżeli wiecie, o czym teraz mówię, drodzy Państwo. Ja jeszcze jestem w poprzednim konkursie, drodzy Państwo. Coś mi się pomyliło.
Dziś mamy trzy losowania: multilotka, ekspreslotka i dużego lotka. Życzę szczęścia w grze, a teraz przedstawiam Państwu Komisję Kontroli Gier i Zakładów, w obecności której, zgodnie z regulaminem gier liczbowych, odbywają się zawsze nasze losowania. Przypominam też Państwu o naszej stronie internetowej www.lotto.pl. Strona ta jest ciągle reformowana, więc dużo ciekawych informacji mogą Państwo tam znaleźć.
Najnowsza prognoza pogody, Majka Popielarska. Witam Państwa. Dzisiaj nad Polską dwa fronty atmosferyczne. Od samego rana na wschodzie kraju deszczowy front. Po południu właśnie we wschodniej Polsce pogoda poprawi się. Tak, kurde. Zły poniedziałek, no jeszcze raz. Sorry, najmocniej przepraszam.